Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? Oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, rozumiemy dzisiaj, że ta odpowiedź udzielona na to pytanie to jest odpowiedź, jaką dajemy całym naszym życiem. Nie chodzi o jakieś słowne określenie, jak nazwiemy Chrystusa, czy jednym z proroków, czy jednym z mędrców, czy w ogóle może będzie wątpić w Jego istnienie. Tak jak zawsze ludzie dają różne odpowiedzi, ale jaką my dajemy odpowiedź? Czy naprawdę to jest dla nas Mesjasz, Boży Syn? Jest bardzo ciekawe miejsce, gdzie Chrystus zadaje to pytanie. Cezarea Filipowa to było miasto na wskroś pogańskie.
W takim znaczeniu, że owszem, czczono tam bogów, ale bogów wielu, bogów greckich, bogów rzymskich, bogów innych religii, czczono Baala. Również była tam świątynia, w której czczono Cezara rzymskiego jako Boga. Takie miejsce wielu religii, wielu świątyń, wielu kultów, gdzie właśnie człowiek wybierał sobie Boga, jakiego chciał, do którego należał. I w tym miejscu takiego bałwochwalstwa powszechnego, gdzie Żydów było niewiele i tam prawie nie było śladu religii żydowskiej, Pan Jezus zadaje uczniom to pytanie: za kogo mnie uważają ludzie, a w końcu za kogo wy mnie uważacie? I w tym miejscu, jak widzimy, Piotr, natchniony przez Boga, daje odpowiedź. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I wtedy Chrystus mówi: na Tobie zbuduję mój Kościół. Warto sobie to uświadomić. Kościół jest Chrystusowy. Kościół jest ciałem Chrystusa. W Kościele żyje Chrystus. Tu możemy słuchać Jego nauki, przyjmować Jego sakramenty. Możemy uczyć się chodzić Jego drogami, które będzie nam pokazywał przez swoje słowo, przez swój przykład, będzie nas uzdalniał do wzrastania w świętości, bo to jest Jego Kościół. I trzeba jak najpełniej w życiu tego Kościoła uczestniczyć. Przez słuchanie słowa, przez modlitwę, przez sakramenty, a ponad wszystko przez próbę odczytywania woli Boga wobec nas. Jak Bóg prowadzi nasze życie, byśmy się nawracali, byśmy wzrastali w świętości. Pełnić wolę Boga to nie pełnić swoją wolę i Boga prosić, by nam był posłuszny, ale my mamy słuchać Boga, a Jego drogi nie są drogami naszymi. Warto pamiętać, że zaraz po tej Ewangelii dzisiejszej, gdzie Piotr otrzymuje takie wspaniałe zapewnienie, dokonuje się to wielkie wydarzenie, wyznanie Piotra i Chrystus nazwie go skałą. Zaraz potem Chrystus powie, że idzie do Jerozolimy. Tam będzie zabity, ukrzyżowany, trzeciego dnia zmartwychwstanie, pokazując, jak Trudne są drogi Boże. Wtedy Piotr ten sam powie: Panie, to nie może na Ciebie przyjść. Odejdź, bo myślisz tylko po ludzku. Bo drogi Boże są również takie, że Bóg prowadzi nas również i drogami cierpienia, drogami krzyża, bo na celu ma jedno: nasze uświęcenie i nasze zbawienie. I Piotr, ty słyszy, Ty jesteś skałą, opoką, na Tobie zbuduję Kościół mój. Kościół rzeczywiście zbudowany na Piotrze trwa przez całe dzieje i tak będzie do końca czasów. Ale przecież świętość Piotra przychodzi tylko z Chrystusa. On jest skałą dzięki Chrystusowi. Bo przecież dobrze wiemy, jak okaże swoją słabość w godzinie krzyża. To nie wielkość Piotra, ale wybranie Chrystusa, Jego miłość, Jego decyzja uczynią z Piotra skałę, na której zbuduje swój Kościół. I Piotr będzie się uczył tego, że trzeba słuchać Boga. Kiedy usłyszy po zmartwychwstaniu, do tej pory chodziłeś jak chciałeś, a teraz cię przepaszą i pójdziesz tam, gdzie nie chcesz. Dlatego mówię Tobie ponownie, pójdź za mną. Moi drodzy, ta Ewangelia odnosi się dzisiaj do nas. Można powiedzieć, że dzisiaj człowiek też ma wielu bożków, wiele idoli, które czci, którym służy. Nawet my, będący w Kościele, nie zawsze dla nas Chrystus jest skałą naszego życia, czy też Kościół Chrystusowy, miejscem, gdzie Go spotykamy, gdzie z Nim się jednoczymy. Mamy wiele idoli. Idolem mogę być sam ja dla siebie, że będę chciał prowadzić życie według swojej koncepcji, wygodne dla mnie, bezpieczne. Możemy służyć pieniądzowi, możemy służyć bogactwu, karierze, uznaniu ludzkiemu. Tyle idoli człowiek dzisiaj ma, które stawia na miejscu Boga, uważa je za ważniejsze od Chrystusa. Właśnie często opuszczamy Kościół, przestajemy żyć Eucharystią, przestajemy słuchać Bożego Słowa, przykazania traktujemy w sposób też wybiórczy. Jedne nam odpowiadają, drugie nie odpowiadają. A wierzyć w Chrystusa, dawać odpowiedź, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, to tutaj spotykać Go i całym sercem trwać przy Nim.
Także ta odpowiedź, ona dotyka całego naszego życia, żebyśmy nie byli ludźmi, którzy ustami coś wyznają, a sercem jesteśmy daleko od Chrystusa. Tym bardziej, że każdej niedzieli wyznajemy w wyznaniu wiary, że wierzę w jedynego Boga, wierzę w jeden święty, powszechny Kościół, bo w Kościele żyje Chrystus. Patrzymy dzisiaj na pierwsze czytanie, które nawiązuje do Ewangelii. Bóg mówi, że strąci Szebnę zarządcę pałacu i na ustanowi na jego miejsce Eliakima, któremu da klucze królestwa. Dlaczego strąci Szebnę? Szebna, rządząc pałacem, poczuł się bardzo mocny. Potraktował swój urząd jako swoje zabezpieczenie. Zaczął budować dla siebie pałace, grobowce na szczytach gór. Chciał, zachował się jak władca, jak pan swojego e, pałacu. I wtedy został strącony z urzędu. Po prostu za bardzo uwierzył w swoją pozycję, swoje stanowisko. Tym bardziej, że u wrót Izraela była Asyria, nadciągała wojna, niebezpieczeństwo dla kraju, a on urządzał siebie w swoim bogactwie, zagarniając wszystkie profity z funkcji rządzenia pałacem królewskim. Został strącony. Obraz człowieka, który bardzo wierzy w siebie, który siebie urządza po swojemu, zapomina, od kogo otrzymał urząd, komu zawdzięcza życie, że przemija i stanie przed Bogiem. To słowo dotyczy każdego z nas. Byśmy pamiętali, że życie nasze każdy dzień jest darem Boga. I też jak święty Paweł, który doświadczył szczególnego miłosierdzia Boga, wyrwany z niewoli swojego prawa, z prześladowcy Kościoła stał się apostołem i dzisiaj w zachwycie mówi, jak głęboka jest mądrość Boga, jak wielka Jego miłość, jak niezbadane Jego wyroki, jak nie do wyśledzenia Jego drogi. Przecież z Niego, dla Niego, przez Niego mamy wszystko. Jemu chwała na wieki. Niech nam się udzieli coś z tego zachwytu i chciałem prosić Boga, by całym życiem odpowiadać na to pytanie Chrystusowe. Idąc za Chrystusem, słuchając Jego głosu, żyjąc Jego łaską. Panie, Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Amen.